Witam Was w poniedziałek ze szklanką ciepłej wody, jak zawsze z rana. Dopiero wstałam, mamy 6:30, 40, miałam budzik na 6, ale coś poszło nie tak ewidentnie. W ogóle ostatnio mi się zdarza tak zasypiać, w sensie wyłączam budzik i idę spać dalej. Chociaż tak, dzisiaj składam wypowiedzenie. Brakuje mi tego, żeby mieć troszkę więcej czasu, żeby mieć czas na swoje pasje i na jakiekolwiek życie, bo teraz wracam około 18, idę z psem na spacer i nagle mamy 21. Zmieniam pracę znowu na taką, wiecie, zmianową, że będę na przykład wracać sobie o 13 i będę miała po prostu trochę tego czasu dla siebie. O, i się pochwalę, wczoraj o 23 albo o północy zamówiłam sobie jeszcze buty, bo stwierdziłam, że okej, jestem już pewna tego zakupu, bo odkładałam kupienie nowych butów od nie wiem kiedy, ale będę bardzo oryginalna, kupuję kolejną parę New Balance'ów 530, bo po prostu kocham te buty i mogłabym w nich chodzić cały czas i mega, wiecie, pasują do mojego vibe'u i je kocham, także te jedne będą na spacery teraz, a są przewygodne. Wróciłam właśnie z pracy i będę robić obiad, kolację. Przygotuję sobie rzeczy po prostu i pewnie sobie zacznę, bo będę robić takiego stir fry, w sensie usmażę sobie tofu, fasolkę, marchewkę i potem właśnie albo do tego ryż, albo chlebek, albo nawet samo takie full warzywne i jeszcze coś do tego sobie zjem. Zobaczę, bo mega dawno nie jadłam takiego warzywnego mocno dania, a wiecie, że ja uwielbiam takie, czy to leczo, czy coś tego typu. Właśnie też myślałam jeszcze nad leczo, ale zrobiłam takiego stir fry'a, bo mam fasolkę przywiezioną z domu, taką zieloną, szparagową. Nawet już ją obrałam wczoraj, żeby mieć z głowy dzisiaj.
Także będziemy robić coś takiego i przygotuję sobie, pójdę z waflem na spacer i wrócę i pewnie będę kończyć i zacznę montować film na ten weekend, bo mam jeszcze takie stare materiały, znaczy stare, ze starego mieszkania, które chciałabym jeszcze po prostu dodać, bo mam nagrane takie 5 dni śniadań i po prostu chciałabym, żeby to poszło, po prostu, żeby już nie było kontentu ze starego mieszkania, tylko żeby już było tak, wiecie, w miarę jednolicie. A fajny film to będzie, bo tam będzie taki miks przepisów, nie będzie to tydzień śniadań, tylko właśnie nagrałam 5 przepisów w jakieś takie losowe dni, gdy robiłam coś fajnego. Także biorę się i się odezwę później. Gotowanie pod nadzorem. Wróciłam z waflem ze spaceru, porozmawiałam jeszcze z mamą i tam w tle mi się kończy robić obiad. Dałam tam tak fasolkę, brokuła, marchewkę, dużo cebulki i tofu cebulowe w tej marynadzie takiej cebulowej z Lidla. Nie mogę się dzisiaj wygadać, nagrywałam w ogóle tą... I nagrywam to trzeci raz, także wybaczcie mi, nie będę już dla was dużo gadać. Zaraz będę oglądać albo jeszcze Too Hot to Handle, albo Emily w Paryżu i montować dla Was film. Ale jestem już chyba głodna, dlatego mi się tak nie klei, chociaż nie wiem w sumie, bo jadłam dzisiaj jakieś takie kaszotto. To gotowe, co Wam pokazywałam, ten wegański kubek. Polecam to bardzo, kolejny raz. W poprzednim vlogu chyba Wam to pokazywałam. Ale i tak mam ochotę na coś takiego domowego, a powiem Wam, że nie jadłam chyba stir fry'a minimum od czerwca, odkąd zmieniłam pracę, bo stir fry odgrzewany nie jest smaczny. A kiedyś po prostu to był mój obiad co drugi dzień, jak jeszcze chodziłam do szkoły, to wiecie, wracałam tylko o tej 13:30, wszystko ciach, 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 na patelnię, szybciutko podsmażone z sojowym, do tego ryż zawsze albo makaron i miałam codziennie pszotto obiad. Ja wstałam, mamy godzinkę chyba 6:30, 6:20, robi mi się tam w tle owsianka, wafel wyszedł na ogródek i dzisiaj to Kuba z nim idzie chyba na spacer. Wybaczcie, zostałam zaatakowana, bo powiedziałam słowo klucz, gdzie Kuba z nim idzie, a nie mogę używać tego słowa, jak wafel jest obok. Idę na jogę, więc wychodzę gdzieś za godzinkę. Myślę, że jeszcze rano sobie właśnie coś pomontuję, bo wczoraj wieczorem jakoś nie miałam wen, muszę Wam powiedzieć, więc po prostu zrobię to dzisiaj rano, albo puszczę sobie Emily w Paryżu, albo będę robić to i to równocześnie, bo mam do montażu film bez dźwięku, także spoko, mogę połączyć te dwie rzeczy i jeszcze jeść śniadanie w międzyczasie. Także idę przemieszać moją owsiankę i odezwę się do Was później. I nie pokazywałam Wam, co mi urosło na ogródeczku.
Tak, biorę się za śniadanie, będę dzisiaj jadła taką kanaperę z figą, jeszcze sobie robię obiad do pracy, znaczy obiad, taką sałatkę. Zrobiłam sobie kuskusa, w sensie zalałam sobie kuskusa wrzątkiem, do tego damy buraczki, chyba pokroję tam gruszkę, jakiś biały serek, bo mam i takie coś wyczarujemy na szybko. No i wiadomo, jeszcze rukola, sos czosnkowy, miód, balsamico, taki dressing szybki. To jest w ogóle moje ukochane połączenie smakowe, które znajdziecie w tygodniu śniadań. Kupiłam też na testę tego batona od Igi, mega pyszny, ale mega słodki, ja go jadłam i jadłam. A po pracy poszłam jeszcze do galerii, kupiłam kredkę do brwi. Używam jej w ogóle od 5 lat, kupuję tą samą cały czas i polecam. I oczywiście musiałam wejść do Homli, bo jak to tak nie wejść. A celem wyprawy było odebranie paczki z H&M-u i w ogóle zobaczcie, zrobili teraz paczkomaty w niektórych punktach. I mam już 7:30, ja dopiero wróciłam. Wyszłam z pracy o 17:40 i miałam jechać jeszcze do Bonarki po jedną paczkę i miało mi to zająć maks godzinę, a zajęło mi to 2 godziny. Czekałam na autobus 40 minut, słuchajcie, i finalnie on nie przyjechał i się zdenerwowałam, zamówiłam Ubera. Zamówiłam taką podstawkę do łazienki i jeszcze zamówiłam parę ubrań, zaraz je może zmierzę, albo już jutro to zrobię, bo totalnie nie mam weny. I kupiłam jeszcze narzutę, bo oglądaliśmy ją w ogóle na stronie Homli od x czasu. Jakoś nie mogliśmy się zebrać, żeby zamówić, bo wiecie, nie było darmowej dostawy, a nie planowałam bycia w galerii w najbliższym czasie, a udało mi się ją dorwać stacjonarnie. Nie wiem, jeszcze w ogóle przepraszam, że tak majtam, ale nie mam ustawionego żadnego statywu i wafel tutaj jest, bo się za mną stęsknił i musi być obok mnie po całym dniu. Taka beżowa. Zobaczymy jeszcze, czy ją zostawimy. Ona ma takie frędzelki tutaj i już widzę, że waflowi się podobają te frędzelki, także no zobaczymy, czy zostawimy, czy nie. Kupiłam jeszcze kredkę do brwi, tą, którą Wam pokazywałam. Jej używam od 7 lat prawdopodobnie. <laughs> O wow! Teraz sobie to uświadomiłam, bo ją używam chyba no, od podstawówki jej używam, także no. Pamiętam, że kosztowała kiedyś 9 zł, a teraz kosztuje 15. Zmieniam kadr na łazienkowy, może być lekki pogłos i mam tutaj moje zamówienie. Zapomniałam w ogóle, że zamówiłam 3 pary krótkich spodenek.
Ale zamówiłam tak, beżowe, czarne i jasno-szare, bo chciałam taki komplet dresowy, który będzie miał krótkie spodenki. I zamówiłam po prostu spodenki i będę już dopasowywać bluzę wedle tego, które spodenki będą spoko. Tak. Dobra, zacznę od takich szerokich spodni. Znaczy są ładne, ale myślałam, że one będą wyglądać totalnie inaczej. Stoję chyba na przydzieleniu. Myślałam, że one będą wyglądać totalnie inaczej. Myślałam, że one będą z takiej, wiecie, leginsowej, miękkiej bawełnodzianinki. One są z takiego czegoś szorstkiego, takie w dotyku jest to jak wiskoza, ale jest to grube. Także nie wiem właśnie, co to jest za materiał, ale są całkiem spoko. I chyba je w sumie zostawię, bo kosztowały 5 dyszek, także zobaczymy. W ogóle to, co ja mam na głowie, to jest jakaś tragedia. Włosy po prostu jak jest wilgoć, to żyją własnym życiem. Ja je prostowałam dzisiaj <laughs> rano, a tego totalnie nie widać. Także ocencie sami. Przejdę do tego lustra, bo tu jest zdecydowanie lepsze światło. I mamy na pierwszy ogień takie szare. Powiem Wam, że są świetne i nie wiem, czy nie zamawiam szarej bluzy do nich, bo zamówiłam jeszcze chyba ten model właśnie czarny, ale są mega fajne i ja lubię, jak mają w środku futerko. Nie lubię właśnie tego pętelkowego wykończenia, tylko dla mnie musi być meszek, jak to jest coś dresowego, no ale powiem, że są super i bardzo ładnie leżą. I są takie troszeczkę dłuższe, aczkolwiek mogłyby być jeszcze dłuższe. Chciałam takie, żeby były o mniej więcej dotąd, ale i tak są spoko i mogę się w nich swobodnie schylić, a na tym mi zależało. Okej, i tutaj mamy czarne. Wafel oczywiście obserwuje. I czarne jakoś nie kradną mojego serca aż tak jak tamte szare. Mam wrażenie, że robią mi tutaj taką bańkę troszkę. Ale myślę, że to jest wrażenie koloru i tego, że one się jeszcze troszkę wygniotą. I szczerze mówiąc nie wiem, czy nie zostawię sobie dwóch par, bo są bardzo wygodne. Właśnie nie mam takich dołów, w których mogę chodzić po domu, a te są świetne. Tylko chyba są trochę krótsze. Nie wiem. A na obiad na jutro do pracy Kuba mi zrobi takiego pysznego hindusa z kurczakiem. A tutaj Wafel poluje właśnie na spinacz. I witam Was w czwartek, mamy 9:00, właśnie piję wodę. Wróciłam z Waflem ze spaceru. Dzisiaj byliśmy na takim troszkę szybszym, bo chciałabym trochę wcześniej wyjść do pracy. Wczoraj zrobiłam sobie ciasto na placuszki z serka wiejskiego. Będę je robić z jagodami. Na wierzch też damy borówki, malinki i będą pyszne, także cheers i biorę się za robienie. I placuchy prezentują się tak piękne. Dałam jeszcze na wierzch malinki, krem tą nociolatę, który smakuje jak środek Kinder Bueno, już Wam ją polecałam. I Wafel je śniadanko ze mną i się zbieramy do pracy.
Ja wróciłam właśnie z pracy i byłam jeszcze po lootboxa, bo będę montować dla Was film i odebrać paczkę ze współpracy. A mianowicie mam współpracę po raz trzeci już w ogóle z Yankee Candle i teraz mam takie dwa zapaszki, takie jesieniarskie bardzo. Jedna jest cedrowa, ona jest taka granatowa, mega ładnie w ogóle wygląda ta świeczka. Taka jest clean i ma bardzo ładną grafikę. One wszystkie mają tematyczne grafiki, mega mi się to podoba w ogóle. Teraz oni zmienili trochę właśnie tą szatę graficzną. Kiedyś to były zdjęcia, a teraz właśnie to są takie grafiki i uważam, że wygląda to mega fajnie. A drugą mam kaszmirową. Jest biała, taka mega delikatna, piękna. Taki zapach, nie wiem do czego w sumie porównać. To mam w tym mniejszym słoiczku. W ogóle mega fajny kształt. Jest taka poręczniejsza trochę, bo te są mega duże. Ale ja kocham te świeczki i no. I na jesień są super. Na śniadanie robię dzisiaj budyń owsiany, ja jem sobie z morelami takimi karmelizowanymi w miodzie, a Kuba pewnie klasycznie z borówkami. Przepis na niego znajdziecie u mnie na Insta. To jest w ogóle tak zapomniane przeze mnie danie i ja go robię raz na 2 miesiące średnio i sobie przypominam, czemu ja to robię tak rzadko, jak to jest takie pyszne. Także joga zrobiona, spacer odhaczony i dzisiaj pracuję zdalnie. Więc kończę śniadanko i biorę się za pracę. Biorę się do pracy, bo dzisiaj pracuję z domu, także wiecie, tak luźniej troszkę, nie muszę się zbierać, ogarniać, ale i tak powiem Wam, że bardzo długo spałam, jak na mnie, bo wstałam o 7:05, no ale się wysypiam, bo mam jeszcze weekend pracujący, także tak sobie wiecie, pospałam trochę na zapas. Wafel, co masz? Ja sobie jem śniadanko, zaczęłam właśnie pracę i Wafel w ogóle ma kumpla przez płot i zrobili sobie podkop. I musimy teraz to zakopywać. Także jem dalej, dodaję jeszcze storieski, dodaję rolkę i się odezwę później.
I zapomniałam o najważniejszym. Życzę Wam oczywiście smacznej kawusi. Ja właśnie się ogarnęłam, lecę z wafelkiem na szybki spacer i zaraz po tym jak wrócę, idę na rower. Kuba wyszedł sobie teraz na swoje 40 km, a ja sobie pójdę na taką, wiecie, luźną, wieczorną przejażdżkę, ale mamy już godzinkę 18:45, a teraz już tak widać, jak wcześniej robi się ciemno. Wracam i idę na rower. I patrzcie tylko na ten bochen. Mamy sobotę 18, ja wróciłam właśnie z pracy i będę robić obiad na 2 albo na 3 dni. Upiekę sobie tak warzywka, ugotuję kuskusa perłowego, dam na dno hummus i jakby tyle, bo ostatnio kupuję cały czas w Biedrze tego właśnie kuskusa z hummusem z GoActive, więc stwierdziłam, że zrobię coś podobnego sama, bo jakby to jest, wiecie, zero pracy, a no mega mi to smakuje, bo ja uwielbiam ogólnie hummus, także biorę się za robienie. I kupiłam ten hummus orientalny z GoVege. Ja pamiętam, że go kilka lat temu jadłam cały czas i mi się za nim zatęskniło, także robimy to z nim. Poniedziałek ja wróciłam z pracy, miałam już nie nagrywać, ale przyszła mi paka z Shade'a i Wam pokażę, co zamówiłam. Rzeczy do domu, także aktualny temat. Tadam! Patrzcie tylko na ten stojak na noże i takie przybory kuchenne. Świetne, w ogóle to jest z takiego ABS-u zrobione. Obawiałam się, szczerze mówiąc, że będzie wyglądać tandetnie, że będzie się rysować w ogóle, bo będzie z jakiegoś takiego, wiecie, beznadziejnego plastiku. Tutaj się robi kawka. Ja chyba sobie zrobię matchę, bo ostatnio mam ochotę na matchę. No ale finalnie padło na kawkę, do tego jeszcze zjedliśmy mini loda i dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do usłyszenia.